Chciałabym Wam pokazać, co już zawiera kalendarz sylwestrowy. Pokażę Wam stronę papavero.pl, czyli tak naprawdę kurs, który widzimy, jeśli mamy dostęp oczywiście do tego kalendarza sylwestrowego. Na samej górze artykułu widać, że tak naprawdę w chwili obecnej, czyli po publikacji siódmego okienka, przypominam, że przed nami jeszcze dwa, mamy 48 odcinków filmów na łączną ilość 389 minut. Czyli do pooglądania jest ponad 6 godzin filmów. I te filmy starałam się naprawdę skracać możliwie, więc nie są bardzo długie, ale jest ich sporo. Jest ich sporo i przejrzymy sobie tak pobieżnie, o czym one są i zobaczymy, co jest w środku każdego okienka. Po otwarciu kalendarza sylwestrowego, czyli po otwarciu naszego kursu, bo to jest jeden z kursów i wszystkie kursy tak wyglądają, że na samej górze mamy filmy. I tutaj widzisz pierwszy film, czyli tak naprawdę pierwszy dostępny w chwili obecnej, czyli zapowiedź siódmego okienka. I pokażę, jak wygląda też <laughs> obsługa tego kursu, czyli tak naprawdę na samej górze mamy filmy. Jeśli włączymy film, no to każdy chyba wie, że włączamy w taki sposób, to uruchamia się po prostu film i tutaj uruchomi się z dźwiękiem, więc ja na chwilkę przestanę trochę gadać. Czy jesteście gotowi na otwarcie siódmego okienka kalendarza sylwestrowego? W tych filmach, które zapowiadają kalendarz sylwestrowy, ja staram się opowiedzieć mniej więcej, co jest w tym okienku, po co i dlaczego, bo czasami muszę opowiedzieć, dlaczego jakieś techniki uczę, albo gdzie one się znajdują i co z czym połączyć ogólnie. Nie są to obowiązkowe filmy, ale warto je obejrzeć po to, żeby zobaczyć coś w środku. Te filmy, jak zobaczysz tutaj, są dosyć krótkie, ten ma 3 minuty, więc tu się trochę rozgadałam, <laughs> bo lubię. W siódmym okienku mamy, może najpierw Ci pokażę co. W siódmym okienku mamy taką bluzkę. To jest bluzka, którą nazwałam Marbella i ta bluzka jest w dwóch wersjach. Ta bluzka jest w takiej wersji z bardzo przymarszczonym dołem do tego plastrona. Rękaw też jest bardzo przymarszczony, szeroki dołem, ale ta bluzka, aby nie było tak, że jest tylko i wyłącznie w takiej wersji i wszystkie modele, przy tym się najbardziej rozgadam, wszystkie modele starałam się przygotować w taki sposób, że nie każdy lubi jakieś bardzo duże ozdoby lub jakieś bardzo charakterystyczne elementy, więc też są takie elementy, które są bardziej spokojne. I to bardziej spokojno widać tutaj w miniaturze na przewodniku szycia, bo to jest okładka przewodnika szycia tej bluzki. I tak naprawdę w każdym okienku, ja będę to tylko pokazywać, ale nie będę tak dokładnie omawiać, w każdym okienku mamy przewodnik szycia, tak żeby poradzić sobie z uszyciem całego modelu, który w okienku się pojawił. I te przewodniki Nie zawsze omawiają cały model, dlatego że czasami odsyłam do innego przewodnika z kalendarza sylwestrowego, bo czasami jest tak, że gdzieś pojawił się rozporek, na przykład w spódnicy, w płaszczu, w sukience i jego można wykonać w taki sam sposób, więc pojawia się tylko raz taki przewodnik, ale to bez problemu znajdziemy wszystko w ramach kalendarza sylwestrowego. Czasami, a nawet nie czasami, tylko przeważnie, <laughs> w okienku sylwestrowym, oprócz takiego modelu, który tutaj widzisz, który był specjalnie przygotowany do kalendarza sylwestrowego, pojawiają się inne modele, które z jakiegoś powodu są komplementarne. Bo czasami, tak jak tutaj widzisz, Marbella jest kimonem, pojawiają się jeszcze dwa kimona i do nich, jeżeli na stronie, bo to są modele już wcześniejsze ze strony, jeśli były przewodniki, to one tutaj są dołączane. Wszystkie modele, które pojawiają się w kalendarzu sylwestrowym, możesz pobrać we wszystkich rozmiarach, które są dostępne. I tak na przykład Marbella jest dostępna w prawie 500 rozmiarach i każdy z tych rozmiarów jest dostępny dla Ciebie i możesz go pobrać. Nie polecam pobierania od razu wszystkiego na swój dysk, bo ja czasami coś zmienię w modelach i warto pobierać takie szablony, jak wszystkie na stronie Papavero, dopiero przed szyciem. Nie ma potrzeby pobierania tego na dysk i trzymania. Raz pobrany szablon jest dostępny dożywotnio. To jest taka informacja dotycząca wszystkich szablonów na Papavero. Natomiast w kalendarzach i w ogóle w kursach papaverowych nie trzeba niczego pobierać, nie ma tutaj czasu. Wszystko jest bezterminowo dostępne, więc po zakupie kalendarza sylwestrowego te wszystkie treści, które tutaj zobaczysz, i filmy, i treści do pobrania w formie PDF są dostępne, dopóki Papavero będzie istniało, prawda? <laughs> Istniejemy już bardzo długo. Papavero ma już chyba 20 lat prawie, więc nie zanosi się na to, żebyśmy tutaj Wam zamknęli dostęp do wiedzy. I teraz tak, wróćmy sobie na samą górę. I jeszcze przy siódmym okienku troszeczkę poopowiadam. Przy siódmym okienku zobacz, że mamy kilka filmów. I tutaj z boku jest lista filmów, które są dostępne i żeby go obejrzeć tego z listy, wystarczy kliknąć na wybrany film. Na monitorze widzisz przód, tył oraz... I to są filmy z modelowania. I tych filmów z modelowania troszkę jest, dlatego że chciałam tą wiedzę Wam tutaj udostępnić, chciałam Wam pokazać, jak to wszystko powstaje. Pomimo tego, iż wszystkie szablony są do pobrania, to chciałam Wam też pokazać, jak wygląda modelowanie. Część tych filmów, większa część, jest przygotowana właśnie w taki sposób, jak widzisz. Ja przygotowywałam to w oprogramowaniu do konstrukcji, ale część przygotowałam też na papierze, niewielką, natomiast nawet jeżeli to jest nawet jeżeli to jest takie modelowanie, gdzie ja pokazuję to w inny sposób niż Ty będziesz rysować, to bardzo starałam się o to, żeby przeprowadzić je w taki sposób, jak Ty to będziesz robić, a czasami mówię o jakichś różnicach i czasami mówię o tym, jak sobie poradzisz. Więc tutaj się nie masz co martwić. W razie czego pod kursem zawsze są komentarze, gdzie można o coś zapytać i ja staram się pomagać. Pokażę Ci też jeszcze raz pierwszy film, dlatego że i pokażę go gdzieś w środku, dlatego że z tyłu za mną na manekinie jest ta sama bluzka, która jest w siódmym okienku, czyli Marbella, i ona jest bez marszczeń.
Jedyna bluzka dla
To jest druga wersja i bardzo często w tych modelach pojawiają się jakieś drugie wersje lub dodatkowe modele, które po prostu pokazują coś podobnego, ale jednak do ubrania przez inne osoby, prawda? Bo nie każdy lubi takie marszczenia. I jeśli spojrzymy sobie na, no ja tu przewinę, ale ciągle zasłaniam rękami w kadrach, które Wam pokazuję, to ja mam na sobie też Marbellę, czyli tą bluzkę z tymi marszczeniami. Więc pokazuję ją, akurat tą pokazuję też na sobie, bo bardzo, bardzo ją lubię. Więc przy okienku numer 7 tutaj naopowiadałam Ci najwięcej, po to, żeby pokazać Ci, jak wygląda kurs, po to, żeby Ci pokazać, gdzie co jest. I tak naprawdę przy Marbelli mamy modelowanie i kimona, i modelu A i B, to jest A, ten z marszczeniami jest B. Modelujemy też plastron, czyli ten element, który jest właśnie takim dekoltem, to się tak nazywa, ja do tego słowa nie mogę się jeszcze przyzwyczaić. Pokazuję też, jak zmieniać cięcia jakiejś bluzce, czyli jakieś ciekawostki, które mogą nas zainteresować przy danym okienku. I teraz pokażę Ci, przejrzymy sobie poszczególne okienka, jak one wyglądają. Więc zaczniemy w każdym przypadku od filmów. Albo może nie, albo może od razu od okienka. W szóstym okienku sylwestrowym kalendarza w 2023 pojawił się męski płaszcz. I to było bardzo fajne okienko, dlatego że męski płaszcz to jest coś, co na Papavero się jeszcze w ogóle nie pojawiło. I jeśli popatrzysz sobie, to mamy bardzo dużo rozmiarów do pobrania, dlatego że mamy płaszcz we wzrostach od 162 do 198 i płaszcz jest w rozmiarach od 44 do 70 w każdym w tym wzroście. Po prawej stronie zawsze mamy przewodniki szycia. Tutaj mamy przewodniki, jak wykonać kieszeń, jak wykonać rękaw, całe wszycie rękawa. To tak naprawdę o rękawie, o wypełnieniach w rękawie. Mamy przewodnik, jak wykonać rozporek. Tutaj nie pojawił się przewodnik, jak wykonać cały płaszcz, bo za chwilę on się pojawi w przypadku innego płaszcza, dlatego tutaj się nie pojawił. W przypadku szóstego okienka, okienka numer 6, pojawiły się też filmy i te filmy pojawiły się dotyczące konstrukcji kołnierza do płaszcza, takiego innego niż, no takiego innego powiedzmy, z takiego kołnierza w płaszczu, który jest zapinany pod samą szyję i ma piękny kołnierz, a może to włączę, to Ci pokażę, do środka tyłu kołnierza. Ja już Gdy nagrywam ten film, taki kołnierz, który jest w płaszczu zapinanym pod szyję i ten kołnierz jest na stójce, więc mamy modelowanie takiego kołnierza.
O, tutaj jest zdjęcie.
W okienku numer 5 zacznę od tego, że pojawił się damski t-shirt polo. Ale to jest tak, że jak pojawia się damski t-shirt polo i on jest tematem naszego okienka, to niekoniecznie jest tak, że on jest jedyny i że to jest tak naprawdę wszystko, co otrzymujemy. Od tego damskiego t-shirtu, od tego damskiego polo wychodzimy, natomiast my sobie w tym damskim polo przygotowujemy mnóstwo rzeczy. I to jest tak, że do każdej tej sukienki, do każdego tego, rozpędziłam się z tą sukienką, ale do każdej takiej koszulki polo są jakieś elementy, które dokładamy i zmieniamy fason albo w inną koszulkę, albo w zupełnie coś innego, czyli na przykład sukienkę lub tonikę. I tak jak widzisz, w okienku tym zostały przygotowane dwa modele, 2064 i 2065, dlatego że jeden to jest t-shirt i bazą jest t-shirt i te wszystkie rzeczy przygotowujesz razem z t-shirtem, natomiast drugą bazą jest sukienka dzianinowa bardzo dopasowana i jak mówię, jak zaraz powiem o tym, że mamy jakąś bluzkę z falbanką, to możesz od razu wiedzieć, że mamy tą bluzkę w postaci t-shirta, ale mamy też tą bluzkę w postaci sukienki dopasowanej, czyli budujemy sobie na tych dwóch bazach i to oczywiście tak działa. I teraz zobacz, mamy tak, że mamy kołnierzyk taki BB, niektórzy go nazywają Piotrusia Pana, obie nazwy mi się podobają, więc je zostawiam. I taki kołnierzyk pokazuje, jak przygotować do jednej i drugiej bluzki i on też pojawia się do pobrania w obu wersjach, czyli do sukienki i do t-shirta. To cały czas będzie, ale nie będę już tego mówić, bo musiałabym to mówić za każdym razem, przy każdym elemencie. Mamy rękawy A, czyli takie prościutkie rękawy. W t-shircie on jest krótki, w sukience on jest długi, więc można sobie skrócić. Tak jak tutaj już mówiłam, to jest sukienkowy rękaw A długi. Mamy rękaw B, czyli taki rękaw wykończony ozdobną plisą i oczywiście wszystko pokazujemy, jak szyć, jak modelować, ale też jest do pobrania. Mamy rękaw marszczony, mamy rękaw tulipan, też z przymarszczeniem na górze. Jeśli ktoś zna kurs Lady Violet, to wie, że tam się pojawił taki z zakładkami, a tutaj mamy taki z marszczeniami. Mamy falbankę. To jest falbanka z prostokąta, więc ona się nie pojawia do pobrania, bo to byłaby przesada drukować prostokąt, prawda? Ale mamy linię cięcia na sukience i na t-shircie, gdzie sobie obciąć, żeby właśnie w taki sposób dostać bluzkę. Mamy sukienkę trapezową, to jest tylko lekcja modelowania, tego nie mamy do pobrania, ale jest zaznaczone. Mamy sukienkę falbaniastą i też jest to lekcja modelowania, pokazuję, jak takie falbanki przygotować, a Ty sobie prosto czy sukienkę, czy bluzkę obetniesz. I to jest wszystko, co mamy w tym okienku sylwestrowym. Natomiast przypominam, że wszystko to jest do pobrania i są też przewodniki szycia. I tutaj przewodnik szycia jest do modelu 2064, czyli tej prostej sukienki i tutaj szyjemy prostą sukienkę. Tu są dodatki do koszulki polo, te dodatki, które pojawiły się tutaj jako nowe, dlatego że koszulką, zaraz zobaczysz, zajmowaliśmy się też wcześniej. Ale obejrzymy sobie jeszcze okienko numer 5, co się dzieje w filmach. Mamy modelowanie sukienki modelowanie sukienki trapezowej, mamy modelowanie bluzki i sukienki z falbankami, mamy też naukę szycia. Te filmy nie pojawiają się tutaj często, ale mamy. I tutaj jest,
Marszczenie na dwóch nitkach to jest czynność, która może Ci się przydać w bardzo różnych momentach. Na przykład przy przemarszczaniu falbanek,
to jest właśnie lekcja marszczenia na dwóch nitkach. Mamy też modelowanie rękawa B, rękawa CD i wszystkich rękawów, bo to jest F, G, modelowanie z bufką, więc tak naprawdę pojawia się modelowanie tych wszystkich elementów, które widzisz. Nie pojawiło się modelowanie kołnierzyka na przykład, dlatego że zaraz zobaczysz, był wcześniej. Okienko czwarte kalendarza sylwestrowego to jest płaszcz damski. I tak naprawdę to jest taka baza do modelowania, ale można ją uszyć. Ja sama mam takie płaszcze, mam kilka płaszczy bardzo podobnych, bo czasami zmieniałam jakąś drobnostkę, ale tak naprawdę ten płaszcz spokojnie można sobie uszyć i jest cały przewodnik szycia płaszcza, to jest to, co Ci powiedziałam wcześniej. Później w męskim pojawiają się tylko takie szczegóły dotyczące bardzo szczegółowe rękawa, rozporka i nie pamiętam, co tam jeszcze było, ale był jakiś trzeci. <laughs> Natomiast tutaj pokazujemy krok po kroku, jak uszyć płaszcz, więc czy wybierzesz damski, czy męski, to te zasady tutaj w tym są analogiczne. Więc mamy ten czwarty, pojawił się tylko płaszcz, ale za to w lekcjach modelowania pokazuję, jak przygotować zupełnie inne klapy, czyli mówię, ale to za chwilę, tylko w jednym przypadku, ale będzie można tak zaglądać w każdym przypadku, w przypadku wszystkich kołnierzy.
Troszkę tylko przełączę.
I ja tutaj pokazuję, jak przygotować klapy, nie jak modelować i konstruować od nowa, czyli nie musisz zacząć konstruować i męczyć się z jakąś konstrukcją, <laughs> tylko pokazuję, jak z tego płaszcza przemodelować na inne, czyli jak sobie poradzić ze zmianą kołnierzy, ze zmianą klap, zmianą proporcji, także tutaj pojawiają się właśnie takie lekcje modelowania, które pomogą Ci zmienić na inne. I tutaj też pokazuję, jak modeluje się obłożenia do płaszcza, no bo je się wycina troszeczkę inaczej niż wierzchnią warstwę, dlatego tutaj uznałam, że to jest bardzo, bardzo ważne. I to jest wszystko na temat płaszcza, natomiast w trzecim okienku sylwestrowym pojawiają się sukienki. I tutaj, tak jak widzisz, te sukienki są przeszyte z surówki, czyli z takiego płótna bawełnianego, które nie było nawet zafarbowane, więc wygląda jak wygląda w sensie kolorystycznym. Natomiast z takiego płótna przeszywa się pierwowzory, prototypy Przeszywa się próbnie modele, o tak powiem. Przeszywa się próbnie modele po to, żeby zobaczyć, jak wyglądają proporcje, jak wygląda model, jak wygląda fason. Natomiast Ty, mam nadzieję, będziesz szyć to z kolorowych materiałów lub jednobarwnych, ale jakichś pięknych. Ja musiałam je przeszyć po to, żeby zobaczyć, jak wygląda fason i po to, żeby tutaj pokazać. Kiedyś niektóre z tych szablonów pojawią się na Papavero. Niektóre, nie planuję na razie, że to <laughs> będą wszystkie, ale jeśli się pojawią, o tak powiem, no to wtedy przeszywamy i tak było w poprzednim kalendarzu sylwestrowym, gdzie pojawiały się bluzy dziecięce, a potem męskie i damskie, pojawiła się pola, a potem je publikowaliśmy na Papavero i one były przeszywane specjalnie później. Natomiast tutaj pojawiają się właśnie w takiej formie. I znowu mamy sukienkę do pobrania we wszystkich szablonach, mamy tutaj pliki do pobrania, przewodniki szycia, bo w tym okienku pojawiły się trzy sukienki. To jest 2077, 2078 i 2079. I tutaj pojawiły się przewodniki szycia tych fasonów i to są przewodniki nie całej sukienki, tylko dotyczące tego, żeby uszyć taką kieckę, w sensie doprowadzić do tego momentu, kiedy my już dalej możemy korzystać z przewodnika szycia zwykłej sukienki, która też tutaj się znajduje. Już jedną widzieliśmy na samej górze. I tak naprawdę, aha, tutaj była jeszcze jedna czwarta. <laughs> Model 2079, a nie, trzecia, 78, 79, 80. 80. No to ja właśnie widzę, że brakuje jednego przewodnika. Raz, dwa, trzy, cztery. A nie, <laughs> wszystko jest. No dobra, bo już myślałam, że muszę coś uzupełnić. Wszystko jest i teraz mamy jeszcze w każdym okienku sylwestrowym, może nie w każdym, ale do wszystkich modeli, które tutaj się pojawiają, pojawia się baza do modelowania. I to jest sukienka, która jest baza sukienki dzianinowej, dlatego że tutaj te dwie sukienki przeznaczyłam na dzianinę, według mnie lepiej wyglądają na dzianinie, natomiast Ty możesz chcieć wymodelować albo na dzianinie, albo na tkaninie i bazy tutaj też się pojawiają, czyli takie ołówkowe sukienki. No i je też można uszyć jako zwykłą sukienkę, ale my tutaj je wykorzystujemy jako bazę do modelowania. W drugim okienku sylwestrowym, ale zajrzyjmy jeszcze do trzeciego, do filmów. W trzecim okienku sylwestrowym pojawiły się lekcje modelowania i tutaj mamy modelowanie 20, 77, 78, 79 i 80. To są cztery te sukienki, które pojawiły się i oprócz tego, że mamy lekcje szycia w PDF-ach, tutaj mamy lekcje modelowania, czyli jak je przygotować samodzielnie. W tym okienku pojawiły się też sposoby na podwinięcie dołów, dlatego że pojawiły się dzianinowe rzeczy i musieliśmy sobie uzupełnić wiedzę o to, jak podwinąć dzianinowe rzeczy, czyli do tego filmu zaglądamy, żeby móc podwinąć rzeczy, wykończyć na dole rękawy czy doły sukienek.
Następne okienko to było trzecie, następne okienko sylwestrowe drugie. Tutaj pojawił się męski t-shirt. I tak naprawdę pojawił się zarówno t-shirt, dlatego że tą koszulkę możecie uszyć jako zwykły t-shirt, to nie musi być koszulka z tymi kołnierzykami. I pojawił się przewodnik szycia koszulki polo, czyli tutaj oglądamy sobie, jak szyje się koszulkę polo, a tylko dodam, że w damskiej pojawił się inny sposób na wykończenie polo, dlatego że jak pojawił się kołnierzyk bebe, no to pokazałam inny sposób i też można wykorzystać go tutaj w męskiej. To warto sobie obejrzeć. Są więc dwa przewodniki szycia koszulki polo, samego zapięcia polo i kołnierzyka. Tutaj pojawiła się też instrukcja szycia zwykłej koszulki, w sensie t-shirta, więc tutaj akurat mamy t-shirt i t-shirt raglan, ale taki przewodnik jest dodany ze strony z modelu 0865. I w tym okienku mieliśmy koszulkę polo, oczywiście we wszystkich rozmiarach. I ta koszulka, chciałabym tylko dodać, że jest koszulką nową pod względem konstrukcji, dlatego że w tej koszulce mamy bardziej dopasowany rękaw niż w modelach męskich, które wcześniej się na stronie pojawiły. I tutaj ten fason jest inny. No i on się pewnie kiedyś pojawi na Papavero za jakiś czas. Natomiast ten fason uważam, że jest najfajniejszą koszulką, t-shirtem takim papawerowym. Ale nie wszyscy lubią dopasowany, dlatego w okienku sylwestrowym pojawiły się koszulki. To są dwie koszulki, które na stronie już były. Mamy koszulkę z takim V i mamy koszulkę z okrągłym dekoltem. I te koszulki już na stronie są. To jest 2066. Nie, to nie jest 2066, tu znalazłam błąd. <laughs> Tutaj muszę poprawić i nie powiem Ci teraz, bo nie pamiętam z pamięci. Ale mamy dwie takie koszulki, które ze strony już są i one są, jak widzisz, dużo luźniejsze i je też można przemodelować na polo. Do tego też można samodzielnie wykonać kołnierzyk, wymodelować i uszyć taką szeroką. I jeszcze zajrzyjmy sobie do filmów z okienka numer 2, tego jest naprawdę dużo. <laughs> No i teraz już mogę Ci powiedzieć, że jedna z tych męskich koszulek to była o numerze 513, dlatego że w tej koszulce 513 pojawia się taka wstawka na ramieniu, a ja tutaj pokazuję, jak ją usunąć. Czyli jak ktoś będzie chciał wrócić do takiego zwykłego t-shirta i w ramach kalendarza sylwestrowego uszyć sobie zwykły, podstawowy t-shirt, a nie z jakąś wstawką, a jego tutaj nie ma, takiego podstawowego, szerokiego, jest właśnie ta 513, a mam taką wstawkę i wystarczy naprawdę rozciąć i coś podoklejać i mamy. Też możemy po niego sięgnąć. W okienku numer 2, oprócz tego, że pojawiły się t-shirty męskie i polo, to chciałam, żeby to okienko było jeszcze ciekawsze, bo mam taką tendencję do tego, żeby dodawać i dodawać. <laughs> Zresztą widzisz, że tego jest ogrom. Mamy tak naprawdę jak przygotować dwa inne dekolty. I to są lekcje szycia. Lekcje szycia wideo i ja Ci tutaj kawałeczek pokażę. Może nie całą, ale kawałeczek.
Wyłącznie do tych dwóch elementów, dlatego że zanim zaczniemy je wszywać, musimy wykonać kilka czynności związanych z przygotowaniem ich do wszywania.
Może trochę dalej.
Całej koszulki nie jest nam do szczęścia potrzebny. Wykonałam ten szew pomocniczy z jednej strony i teraz połączę te elementy z drugiej strony i znowu przykładam je do siebie tymi zaokrąglonymi miejscami.
I to są właśnie trzy lekcje szycia i wykonujemy całe dekolty od początku do końca. Ja tutaj nie pokazuję takiego zwykłego dekoltu, dlatego że on się znajduje w lekcji w formie PDF do pobrania. Ale w pierwszym, znaczy <laughs> w drugim tym okienku sylwestrowym pojawiły się też filmy o modelowaniu. I modelujemy tutaj kołnierzyk na stójce, cały od początku, czyli mierzysz dekolt i modelujesz cały kołnierzyk na stójce. Modelujemy też kołnierzyki takie bebe, czyli te półokrągłe, te, które później pojawiły się w damskiej odzieży. A ja już się tutaj rozpędziłam, ale chciałam, żeby wszystkie kołnierzyki były razem. I modelujemy zapięcie polo. No to jest bardzo prosty film, tutaj no nie ma się czym chwalić, że on powstał, ale chciałam Ci pokazać po prostu, jak to wycięcie powstaje. I to by było drugie okienko, natomiast teraz przejdziemy do pierwszego. W pierwszym pojawiły się spódnice i tych spódnic jest dosyć dużo. Mamy oczywiście przewodnik szycia i tutaj widzisz przewodnik szycia, to jest przewodnik szycia, przewodnik wykonania spódnicy podstawowej, takiej ołówkowej, czyli krok po kroku nauczysz się tutaj, jak uszyć spódnicę. I ten przewodnik naprawdę wystarczy do tego, żeby uszyć każdą następną. No bo jak nie będzie rozporka, no to nie będziesz go wszywać. Jak nie będzie podszewki, no to jej nie wszyjemy. Jak nie będzie paska, tylko obłożenie, to w przewodniku akurat też to omawiam. <laughs> Więc tutaj mamy modele spódnicy, które się pojawiły, 20-72 i znowu we wszystkich rozmiarach. I teraz w przypadku spódnic, tak jak przy niektórych spódnicach na Papavero, mamy bardzo dużo rozmiarów, dlatego że oprócz tego, że mamy spódnicę w takim standardowym rozmiarze i ja sobie to talię nazwałam S jako standard, no to przygotowałam na takie rozmiary S-4, S-8, S plus 4, S plus 8. Tutaj jest rozmiarówka według brzuszków, taki artykuł na Papavero i można go sobie przeczytać dokładniej, o co chodzi. Natomiast mówiąc tak bardzo obrazowo, to jeśli masz w talii, jeśli masz rozmiar na przykład 40, powiedzmy, to wybierasz sobie S40, no odpowiedni wzrost jeszcze. Ale jeśli masz tyle w biodrach, co rozmiar 40, ale w talii masz dużo, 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 dużo mniej, to nie musisz się męczyć z dopasowywaniem zaszewek, tylko wybierasz sobie S-8 i to jest dla talii o 8 cm mniejszej niż rzeczywiście w rozmiarze 40 byłoby. Czyli tak naprawdę na mniejsze i na większe talie przygotowane do tych samych bioder, więc na mniejsze i większe wcięcia w talii, po prostu mówiąc tak kolokwialnie. Więc tych rozmiarów jest tutaj, no może nie 500, ale nie dużo mniej. <laughs> Więc mamy, chociaż może tego tyle by się nazbierało, bo mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to by się nazbierało 490 rozmiarów spódnic. I teraz patrzymy, jakie te spódnice są. Mamy model podstawowy, czyli obłożenie mamy, a nie pasek. I to jest model, z którego wychodzisz do modelowania. Po to on tutaj jest tak naprawdę, ale można go też uszyć jako zwykłą spódnicę na obłożeniu. Mamy spódnicę ołówkową z modelowanym paskiem, czyli ten pasek nie jest wycięty z prostokąta, tylko jest pięknie modelowany, znowu w tych wszystkich rozmiarach. Mamy spódnicę długą, taką syrenkę zawężaną w kolanach. Mamy spódnicę z podwyższonym stanem, też przygotowaną specjalnie do tego kursu. Mamy spódnicę trapezową z zaszewkami. Mamy też dodatkowe spódnice ze strony, dlatego że ja o czymś opowiadałam i chciałam je tutaj dorzucić, bo jeśli możesz coś wymodelować, to warto, żeby było można też wydrukować, żeby sprawdzić, jak taki szablon wygląda. I pojawiła się spódnica z supłem lub bez, no bo ten element jest dodatkowy, więc nie trzeba go dodawać. Mamy też spódnicę trapezową z takimi wstawkami, ale mamy też taką piękną spódnicę z podwyższonym stanem i to jest model 0988. Przepiękna Grace, zmęczyłam się już na tym filmie, dużo tego jest bardzo. No i to jest wszystko tak naprawdę, co pojawiło się w kalendarzu sylwestrowym. Ja jeszcze tylko pokażę Ci, że w pierwszym okienku kalendarza sylwestrowego, czyli w pierwsze okienko, pojawiło się też dużo filmów, bo mieliśmy modelowanie tych wszystkich spódnic, czyli modelowanie ołówka na papierze, dlatego że... Ja tutaj wyłączę głos, to będę mogła sobie pogadać. Dlatego, że tutaj mamy tak, jak Ty byś modelował czy modelowała, dokładnie na papierze i przy modelowaniu takim, powiedzmy dłuższym, takim, które uznałam, że na papierze warto jest Ci pokazać, pokazuję też na papierze, bo to jest dużo więcej tych rzeczy i tak naprawdę chciałam, żeby to na papierze również było. Tutaj mamy modelowanie spódnicy ołówkowej, ale to już jest modelowanie ołówka z paskiem, czyli też się po prostu takie ołówka z paskiem pojawia, ale tym razem pojawia się to już w oprogramowaniu. Tutaj naprawdę wystarczy tyle. Mamy też modelowanie syrenki, mamy modelowanie spódnicy z wysokim stanem, mamy przygotowanie formy spódnicy trapezowej, tej z supłem, którą widzieliśmy do pobrania, dlatego ona się tam do pobrania pojawiła, bo tutaj było modelowanie i chciałam nie zostawić Cię bez gotowca. Mamy też to modelowanie supła na papierze, bo chciałam Ci pokazać, że to wygląda tak samo. Pomimo tego, że ja to pokazuję w oprogramowaniu, to tutaj przy tych filmach 7 i 6 one są ponumerowane od pierwszego do, no na razie do 40 któregoś, ale będzie ich troszeczkę więcej, bo jeszcze zostały dwa okienka. Mamy też modelowanie tej przepięknej Grace, czyli tak naprawdę tej spódnicy, która jest już na stronie tej 988, którą miała na sobie nasza śliczna Natalia.
Więc ona też się pojawia. Mamy modelowanie 686, to była taka trapezowa z takimi fajnymi trójkątnymi wstawkami. Natomiast przy tym filmie pojawiły się też filmy szycia, które obowiązują nie tylko przy tej spódnicy, ale przy wszystkich kolejnych, bo pojawiło się na przykład zszywanie zaszewki. I tutaj ten film polecam do zszywania zaszewek wszystkich, które pojawią się też przy sukienkach później, czy przy reszcie modeli. Mamy też zszywanie rogu. To jest taki element, który bardzo często w odzieży się pojawia i pokazuje krok po kroku, jak się z takim rogiem postępuje i jak sobie z nim poradzić. I na koniec film, który pojawił się jako pierwszy, a ja omawiam jako ostatni, to jest oklejanie materiału wkładem odzieżowym. Taki film, który uważam, że też jest potrzebny. I to jest wszystko, co pojawiło się w kalendarzu sylwestrowym. I mam nadzieję, że Ci się ta zawartość podoba, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. Mamy 7 okienek, pojawią się dwa. Ja tylko przypomnę, że jedno okienko, które się pojawi i zapowiadałam to już wcześniej, będzie okienkiem, które dotyczy odzieży dziecięcej, bo odzieży dziecięcej jeszcze w papawerowym kalendarzu sylwestrowym nie było. No i tych szablonów tam trochę będzie. I one będą tematycznie nawiązywały, to nie będą te same, ale one będą tematycznie nawiązywały do poprzednich dni kalendarzowych i do ostatniego, który pojawi się w Sylwestra również. I w Sylwestra będziemy szyli coś pięknego na Sylwestra. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, zapraszam do wspólnej pracy.